Przyjdzie mu się zmierzyć z zawodnikami, którzy robią to na co dzień. Kolejnym zawodnikiem będzie również debiutant, jak na razie dwa starty. Rok temu również tutaj startował i wywalczył szóste miejsce. Sławomir Podlaski. Widać, że Sławek ma swój fanklub. I kolejny z debiutantów. Pierwszy start zaliczył na plaży w Gdańsku. Tam zmagał się z piachem i rażącym słońcem. Teraz będzie walczył o jak najlepsze miejsce na troszeczkę lepszym terenie. Arkadiusz Kankowski. Wielkie brawa. Arek jest reprezentantem Wejherowa. A już zapraszam tego, który lubi troszeczkę uśmiechnąć się do publiczności, przybić łapkę, czyli lubi troszeczkę poszałmenić. Reprezentant Gdańska, Filip Jaskulski. Rok temu podniósł Krzyśka Skałowskiego, być może teraz również się zaczai na Jarka Dymka. No dobrze, ja zapraszam kolejnego. Wielokrotnie brał udział w zawodach Strongmana z zawodowcami. Osiągał tam bardzo dobre wyniki. W tym roku już zaliczył pudełko na plaży w Gdańsku. Robert Czeszejko! Moi drodzy, Robert również powraca po kontuzji. Niedawno jeszcze noga jego była w gipsie. Teraz walczy tutaj, by jak najlepiej wypaść.
Następnym zawodnikiem będzie reprezentant Dzierżąża. W swoim debiucie wygrał zawody w Wojciechowie. Moi drodzy, można powiedzieć, że również wasz człowiek, Michał Banasik. A teraz zawodnik, który w roku 2010 został mistrzem Polski juniorów. Również do niedawna doskwierał mu bark, ale dzisiaj powiedział, będę walczyć na maks. Reprezentant Chełmży, Tomasz Bator. Być może nie tak duża waga, ale uwierzcie mi, jest żyła i będzie walczył do końca. A teraz przedstawię wam mistrza Polski, mistrza Europy, mistrza świata w wyciskaniu sztangi leżąc oraz bardzo dobrego zawodnika Strongman. Niedawno bił z 10 innymi siłaczami, również z Jarkiem Dymkiem, rekord Guinnessa w przenoszeniu 500-kilowej elektryki przez most Tczewski. Tomasz Czapiewski, Czarna Woda! No dobrze, zostało nam dwóch, są to bracia. Pierwszy, który z nich wyjdzie, będzie młodszy, ale za to bardziej utytułowany, trzykrotny mistrz Polski amatorów Strongman. Na rok 2011 jest właśnie tym mistrzem. Jest również wicemistrzem Europy drużynowo wśród amatorów w Strongmanie z Rygi z 2010. Krzysztof Kacnerski! I zobaczcie, jeszcze wam pokażę, że te ciężary nie będą mu sprawiały kłopotu. No i ostatni zawodnik. Moi drodzy, człowiek orkiestra, organizator, zawodnik, co jeszcze nie wiem. Dzisiaj powiedział, że nie udało mu się wyleczyć tej kontuzji barku, z którą się już od dłuższego czasu boryka. Trzeci w międzynarodowych zawodach Strongman do 105 kg w niemieckim Wittstock oraz wicemistrz Polski w Muscle Sling Marcin Wulkan Kacnerski. Wielkie brawa! Ale oczywiście ta impreza nie może się odbyć bez tego jedynego sprawiedliwego na placu boju. Moi drodzy, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, medalista Mistrzostw Europy, wielokrotny uczestnik Mistrzostw Świata, Jarosław Dymek.
Dziękuję za te ciepłe słowa, ale myślę, że nie będę jedynym sprawiedliwym i walka dzisiaj będzie fair play. I panowie, życzę wam wszystkim, żebyście się dzisiaj dobrze bawili i w jednym kawałku skończyli te zawody, bo kontuzja z tym sportem niestety jest ścisłej kooperatywy, więc dzisiaj jej się nie dajmy. Wielkie brawa dla nich, oni dzisiaj będą przelewać pot i krew.
Ale gromkie, gromkie brawka, jeszcze mocniej!
Ja będę uczciwy, a wy walczycie fair.
Jeszcze oczywiście słowa Jarka Dymka bez kontuzji, panowie. To jest najważniejsze, by ukończyli.
Mówię jeszcze raz, ja będę uczciwy, a wy walczycie fair. A ty dzisiaj będziesz nazywał sobie zorganizować i traktować. Dobra.
No dobrze, panowie, tak więc zapraszam do namiotu, ja już za chwilę wywołam pierwszego zawodnika.